Zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a w komentarzu napisz pomysł na kolejny odcinek. Tak, powoli mi się kończą. I zagraj ze mną o Flip Knife'a Dopplera. Natomiast ostatniego zwycięzcę z tej serii poznacie już za chwilkę. A Glocka Fade'a wygrał Kamil L. A teraz zapraszam do oglądania. A, i jeszcze jedno. Wielkie dzięki za te wszystkie łapki pod ostatnim filmem. Pobiliście jakiś rekord kanału, nie no, serio. A teraz już naprawdę lecimy. Siemaneczko, z tej strony Jacob i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Koczu, czyli Konrad.
Siemanko.
No i dzisiaj sobie gram właśnie z Konradem o Flip Knife'a Tiger Tootha. Wiem, że długo tego odcinka nie było, no ale w końcu gramy. I tak, yy, mamy wallhacka, prawda?
Tak, potwierdzone info.
Dokładnie tak, mamy wallhacka oboje, więc stwierdziliśmy, że tak może być ciekawiej. Yy, I co? Zaczynamy, co nie?
No tak.
To zabij. E, zabił mnie. Yy, pierwsza mapka.
Powodzenia.
Dokładnie, powodzonka, stary. Ja tu... O, a ja cię widzę. Fajnie tak z tym wallhackiem. Ci powiem, nie? Całkiem spoko, co nie?
Prawda, prawda.
No. No i jest!
Aj.
Jeden zerko, jeden zerko. Nie, wallhack spoko opcja. Co?
A muszę fajny hedzik walnęłeś X D.
X D, dobra, poczekaj. Ty! To jest... Aha, no ta. Ja, ja ciebie ten... Bo przez dwie ściany nie widać, czyli ja tak mam.
Yy, nie, też ja to.
Jest. Dobra, okej, no to dawaj, lecimy. Kolejna ru... O, to jest fajne, bo zawsze widzę, gdzie wy jesteś. Okej.
Kur.
Jak ja chyba cheater jestem, co nie?
A jak?
<laughs> Dobra. No nie, dobra.
Siadło w końcu.
Siadło, no. Hedzik, hedzik ładny. Hedzik ładny. E, jaka tam pogoda u ciebie? Powiedz mi.
No, słoneczko świeci.
No, to tak jak u mnie, dobra. E, a powiedz mi, czy masz jakąś zagadkę dla widzów? Jakąś, żeby zgadli, nie wiem, coś i wtedy na przykład przypnę serduszko, jakiś przedmiot. Albo coś do jedzenia. O nie.
Nie wiem.
Nie wiem, dobra. To, to zgadnijcie coś, o czym myślał właśnie Konrad i, i przypnę wam serduszko.
Albo co zjadłem na obiad.
Dobra.
<laughs>
Tylko potem mi musisz napisać, co zjadłeś, żebym wiedział, jak przypiąć serduszko, nie? Dobra, a teraz na wallhacku wiem, że kampisz tam, no właśnie, kurde, no ale wychyliłeś mnie jakoś za szybko. No nie, nie wierzę. Jest.
Aj.
Uff. Uff, uff, uff. Okej.
W sumie to takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z tym.
No.
O kurde. To też jest...
jeden H P.
Mm. Co no? Nie wierzę.
W H X D.
Możecie też... O, o.
No.
Możecie w...
osiem H P.
No, dokładnie. Możecie w komentarzach pisać jeszcze, nie wiem, na przykład jakiś pomysł na kolejną mapkę albo kolejny inny tryb. Jest!
Aż!
sześć trzy. sześć trzy. Jakoś idzie. Że tak. O, porobiony.
Jest, siadło.
No to trochę jest minus tutaj.
Bo przez grube ściany nie widać w sumie.
No, właśnie wiem, no. Trzeba na następny takiego profesjonalnego załatwić, nie? A potem wszyscy cię reportują po... I wallhack, sto pro, no wallhack.
Co?
Co tu więcej mówić? Wallhack.
Ajajaj.
No nie wierzę, dobra, Glock. Glock, Glock, nie ma ciebie.
Aż.
No. Oboje, oboje mamy tego walla i wiesz, jest tak jakby ciężko, bo oboje wiemy, kiedy kto wychyla.
No.
Kurde, no. Wychyl. No i wychylił.
Siadło. W sumie.
Przypomnij jeszcze, jaką masz rangę.
E, G trzy.
A ja jestem mentalnym globalem. Mentalnym tylko. Dobra, uff.
Noż nie. <laughs> Chciałem przez taką wielką skrzynkę poskamić.
No, wiem, wiem, właśnie widziałem. No, ja, ale...
Po co ty na shifcie?
No w sumie to jest beznadziejne właśnie to na shifcie, ale wiesz, bo myślałem, że się za tą skrzynką chciałem uciec za tą skrzynkę jedną, tą drugą, wiesz, którą. Kurde, no. Ale nie porobiłem w tamtej rundzie, nie pomyślałem. Jest, dobra.
Aż.
No to co? Good Alf. Ta mapa jest beznadziejna, chociaż na wallhacku może być... O. No.
Aż.
Cheater, report him, noob. <laughs>
<laughs>
W sumie ciekawe, jak byłby taki M M wprowadzony z wallhackiem, nie? Tak, tak, tak.
W sumie to by było ciekawe.
Ciekawe jest, ale siadło. W sumie na farcie, ale...
Kurczę.
Co? Ja ciebie nie... Ty mnie widziałeś przez...
Ile H P?
dziesięć, ty mnie widziałeś przez walla? Bo...
Nie.
No właśnie, ja ciebie też nie, a dostałem taki... O.
W sumie to zgadywałem wtedy.
Kurde, no a ja właśnie tak, wiesz, stoję i tu nagle łeb i o co chodzi?
Cheater.
No cheater, tylko że ja też mam te cheaty i no, no nie, nie mogę, wychyliłem, a ty od razu klik, nie?
No! Teraz tyle wystrzelałem, że tam jest, są same naboje i nie widać ten.
Aj.
No jeszcze mi zniknąłeś. I mój wallhack coś szwankuje chyba.
Ajajaj. Pestki same.
No dokładnie, ale... Kiedyś trzeba już to skończyć, no. Bez kitu.
Jak mnie się
Rush noob, dobrze.
<laughs> X D.
<laughs> X D, taki rusek typowy zraszował, nie? Dobra.
Rush B, suka biec.
Dokładnie. Okej. Dużo H P.
Wychyl.
No nie, no kur... Ty też!
dwanaście H P na propsie.
Ale ja myślałem, że tylko ja tyle miałem. No bez kitu, nie? Okej. Spoko mapka.
Na tej mapie trudno zauważyć wroga na W H.
No to tak, to jest taka w sumie wręcz normalna.
O kurde, po headzie.
O, jak dobrze, że dałeś mi info. My się chyba lubimy, dobrze.
Aż.
trzynaście dziewięć, okej. Okej, okej, okej. Mm? Yy, yy, o. No! Ej, teraz mi cię przerwało.
Serio?
O, ju-, już cię słyszę. No to takie miałem, jakbym nie słyszałem cię, serio. Ej, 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 ej.
No chodź.
No ale ty kampisz za tym i za tym cię nie widać, nie?
No i bardzo dobrze. Mam taktykę.
Jest!
Nie!
No wallhack!
A nie wcisnąłem.
Aha! Wallhack, stary. Ej, co za mapka?
Okej, to ja chyba zraszuję.
O nie, nie, nie.
A,
Dobra. To co, robisz to? Pięć rund, stary. Od...
Da się radę.
O! Okej. Odpalasz się i na chillu. Ty. No.
Siadło.
Cztery. Cztery rundy. Cztery rundy. Uuu.
W sumie mamy takie same A K.
Okej. Kurde, no. Czemu to cię nie zabija?
Jak ani razu mnie nie przeskanowałeś.
O, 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 o. O. No nie, musiałem spróbować. Co ja tak mam? Ja myślałem, że jesteś na lewy, nie? Bo głowę słyszałem. To ja bym z kosą nie biegł, wiesz, myślałem, że masz dziesięć H P, nie?
Aha.
I chciałem spróbować z kosy. O, o. No bez przesady. No, co to z...
Dostajesz coś?
No dostaję właśnie.
Nie, stop!
Siadło.
Full focus, bo jest źle. Dwie rundy, dwie rundy. To, to mi się bardzo nie podoba. To mi się bardzo nie podoba, okej.
O kurde, prawie stąd uciekłem.
<laughs> Okay. Bokiem cię odrodziło, nie?
No.
No, znam to. Dostałeś coś w locie?
Ała.
No właśnie, kurde, liczyłem, bo w locie to jest...
Ale siadło.
Co? Nie no, stary, dziś nie. piętnaście czternaście. O, to...
sto procent lag.
Mm, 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 mm. Okej.
A,
Jezu, ja w to nie wierzę, stary. Dobra. Jak pewnie wiesz, jest coś takiego jak nagroda pocieszenia, tylko tym razem mam nadzieję, że twój trading działa, bo ostatnio kolega miał problem i mi wysłał swojego kolegi trading i potem były komentarze, ej, czy tylko mi się wydawało, że on miał inny trading?
G G.
Więc teraz ci wyślę, mam nadzieję, że normalnie ofertę, że się da, więc już wysyłam.
Okej.
Yy, zostaniesz jeszcze i powiesz, czy doszła. No myślę, czy chcę ci to wysłać, ale myślę też, że... Że tak. Yy, powiedz mi, z czym grasz? Grasz z M cztery A cztery, A jeden?
Okay. A jeden S.
A jeden S mówisz. Mhm. Yy, masz skina do awki?
Nie.
Nie masz. No to, to poleci, ale do awki to trzeba mieć jeszcze pistolecik. To tak, dobra. Yy, oferta yy, wysłana chyba. Nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, bo jeszcze potwierdzenie Steam. Potwierdzenie Steam. Yy, poczekaj, bo, bo, mój, bo mój telefon tu się wczytuje. Jak widzowie widzą na kamerce. To powiedz, jak tam wrażenia z gierki. O, dobra. Zaproponuj wymianę. Pyk, pyk.
Było trudno.
Trudno, mówisz, że trudno. A dobra, teraz powiedz mi, co byś powiedział na to, że ja nie miałem wallhacka?
No to bym miał łatwiej. W sumie.
Ale uwierzyłbyś, jeżeli ja bym ci teraz powiedział, że ja nie miałem wallhacka w tym meczu?
Nie wiem. Bym nie uwierzył.
Nie uwierzyłbyś?
By... No nie.
To powiem ci, że zapraszam we wtorek o siedemnastej na filmik. A wtedy zobaczysz, że go nie miałem.
Serio?
Really? My friend?
O Boże, nie.
No, stwierdziłem po prostu, że jak mam wyższą rangę, to meczyk będzie ciekawszy. Jak jakoś ułatwię, ale tak ułatwię, że ty nie wiesz, że ja ułatwię. I to kurde było dobre. Dlatego szedłem na shifcie, dlatego często nie wiedziałem. No ale nieważne. Oferta doszła? Tak?
Chwila, zobacz.
Zobacz, bo powinno już dojść. Y, oferty wymiany. Y, no, mam wysłane i oczekujące, więc powinno być. Mam tutaj, wiesz, w tym takim oferujesz użytkownikowi koczu. To nie wiem.
Mam.
Masz. Super? Podoba się?
Yy, no, bardzo fajna.
No dobra, no to super, to dzięki wielkie za... O matko! Jeszcze mnie bot Dawid zabił. Dobra, dzięki wielkie za gierkę, mam nadzieję, że się podobało. No i we wtorek cię zapraszam, żebyś zobaczył, czy faktycznie miałem, czy nie miałem tego wallhacka, no, no, no wiesz. Może jednak mimo wszystko teraz blefuję, nie?
No.
Dobra, trzymaj się stary i miłego dnia.
No, nawzajem. Cześć.
Yo!